Jesteśmy w ogromnej pułapce na rynku pracy, bo mamy z jednej strony ogromną presję na wyższe wynagrodzenia, między innymi tym, że administracyjnie decyzją władczą podejmujemy, podjęliśmy decyzję o tym, że płaca minimalna będzie rosła i w, ska- w skali piętnastoprocentowej rocznie, co jest nie do końca powiązane z, ze zwiększeniem efektywności, produktywności pracowników, a z drugiej strony wiąże się z ogromnym oczekiwaniem tych ludzi, którzy zarabiają najmniejsze pieniądze na rynku. Zresztą płaca minimalna dzisiaj sięga półtora miliona ludzi na szesnaście milionów osób pracujących, więc nie mówimy tutaj o jakimś zjawisku bardzo szerokim. Oczywiście przedsiębiorcy stawiają swoje obawy, mówiąc, że nie będą w stanie zapłacić za tak drogiego pracownika, ale z drugiej strony można powiedzieć, że jeżeli nie zapłacą za tego pracownika większych pieniędzy, za chwilę po prostu nie będą mieli pracownika, dlatego że głównym problemem dzisiaj na rynku pracy jest niska stopa bezrobocia, która ra, bardzo jest radośnie i dobrze przyjmowana przez pracownika, ale ogromnym problemem jest dla pracodawcy. Pracodawca ma coraz większy problem z znalezieniem pracownika, który spełnia jego oczekiwania. Oczywiście największy problem dotyczy tych pracowników wyżej wykwalifikowanych i ich płaca minimalna w ogóle nie dotyka. To, co będzie skutkiem zwiększenia płacy minimalnej, to jest wzrost usług, które mamy na co dzień, z którymi na co dzień mamy do czynienia. To są sklepy, to są restauracje. Tam pracownik pracuje na tej najniższej pensji, a tym samym to, nad czym musimy się liczyć, to wzrost kosztów usługi, a tym samym cen związanych z tymi usługami. Na to z jednej strony Polacy nie są gotowi, bo mówią, my nie chcemy wzrostu cen, my chcemy żyć na niskim poziomie kosztowym, a z drugiej strony każdy z nas chce coraz więcej zarabiać, a tym samym sami tworzymy presję na to, żeby pensje rosły. Rząd, podnosząc płacę minimalną poza decyzją Komisji Trójstronnej, de facto buduje sobie silny przekaz decydenta na rynku pracy, bo do tej pory to związki zawodowe bardziej naciskały pracodawcę na kształtowanie wyższych kwot, a pracodawcy bronili się. Ostatecznie rząd przelicytował wszystkich i de facto z jednej strony można powiedzieć zaskoczył rynek, ale z drugiej strony chyba wykonał ruch, który był bardzo oczekiwany, czyli ustabilizował informację. Informacja o tym, że w ciągu trzech lat o taką, a nie inną kwotę wartość płacy minimalnej będzie rosła, to jest bardzo ważna informacja dla przedsiębiorców. Ostatecznie chyba najlepszym rozwiązaniem byłoby stałe powiązanie płacy minimalnej ze średnią pensją w kraju, a tym samym danie pewności dla przedsiębiorców co do informacji. My wiemy, jaka płaca będzie. Najgorszą informacją dla przedsiębiorcy nie jest wzrost płacy minimalnej, tylko to, że następuje zaskoczenie rynku, czyli wprowadzenie tak zwanej niepewności. Rynek został zaskoczony, ale z drugiej strony można powiedzieć, przez trzy lata wie, co dalej się będzie działo. Jeżeli przeszlibyśmy na mechanizm wskaźnikowy, przedsiębiorcy wiedzieliby, mogliby w swoich biznesplanach realnie ujmować tego typu koszt, a tym samym bezpiecznie planować swój biznes.